Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA trzynaście Ultimate Team. I dzisiaj zmierzymy się z drużyną sezonu z Serie A, czyli Ligi Włoskiej. A tak w ogóle muszę sobie wybrać mój skład, oczywiście. Tutaj mamy skład z Borussii Dortmund, który może kiedyś zagramy, ale on jeszcze nie jest do końca kompletny. A my wybieramy Rosję, która jest zmęczona, czy nie jest zmęczona. Pada nadal nie naprawiłem, więc mogę, więc mecz może być trudny. Ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. Kto to jest w ogóle? Daumbia. Daumbia jest zmęczony, więc za Daumbie sobie wejdzie Wellington Eto, Samuel Eto. A na środkowy napad nie mamy nikogo. Więc Honda... O kurde. Mamy jakąś kartę kondycji? Tak w ogóle? Bo ten pan wydaje się na zmęczonego, nasz Zirkow. Środkowy pomocnik, a środkowego pomocnika mamy. Jest to Eremanako jakiś. Więc pan Zirkow schodzi teraz. Ogólnie dużo zmęczonych zawodników mamy. Ale C L S-a też mamy na zmianę. Środkowych obrońców jednego mogę zmienić. Teraz którego? Tego, bo jest najsłabszy. I okej, zobaczymy, jak się spisze skład po lekkich zmianach. Tak to się teraz prezentuje, więc przechodzimy do wyzwania drużyny sezonu. No oczywiście poziom Ultimate, Skype wyłączony, wszystko wyłączone, nikt mi przeszkadzał, raczej nie będzie, chyba że ktoś przyjdzie i zadzwoni dzwonkiem do drzwi, co może być całkiem możliwe. Patrzcie, jak go zrobię, o kurde, nie mam sztuczek. Wow, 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 dobra. Więc jedziemy mecz. Zaczynają nasi przeciwnicy Di Natale, Cavani. Nawet nie patrzyłem, kto jest w tej drużynie tygodnia. Znaczy drużynie sezonu, to jest drużyna sezonu, przepraszam bardzo. Wow, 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 chwila, chwila, oko mnie coś swędzi. Dobra, do niego, do niego, panowie. O kurde. Już chcieli atakować, już chcieli atakować. To będzie ciężko, wiem, że na bramce u nich stoi Buffon. U nas na, za to stoi najlepszy rosyjski bramkarz, z tego co wiem. Ale jest Mario Fernand-, Fernandez. Mario Fernandez. On dostał ostatnio kartę kondycji, więc może sobie biegać. Więc dośrodkowanie! Nie ma nic, no niestety. A tak w ogóle zauważyłem, że jest jakieś polecane, polecany mecz tygodnia. Górnik Zabrze chyba z kimś tam, więc sobie go zagramy w ramach weekendowego grania. W końcu trzeba nagrać ten drugi, drugi odcinek weekendowego grania. A na chwilę obecną gramy tutaj. Więc dobra, R, no nasz nowy obrońca. Teraz przejął piłkę, świetnie. Eto, Samuel Eto, Samuel Eto! Pięknie, Eto, Eto, dajesz, kurde. Zabrałem piłkę, ale dla kogo? Dla nich? Jakim cudem?
Dajesz, Eto. Nie, Eto nie dał rady niestety. Ale dopiero dwunasta minuta, nie ma się co martwić, wszystko jest jeszcze do wygrania. Tylko tutaj trzeba pilnować, właśnie żeby nie było takich sytuacji. I jest Ciorluka. Ciorluka, podanie do Ermenaka. A nie, to jest pomocnik chyba. Eto, Samuel Eto. Nie dał rady Eto. Ale już podaje do Ermenako. Ermenako do Hondy. Honda. Honda mija, Honda. Kurde, nie zdążyłem podać do Eto, no niestety. Ale skupmy się na meczu, to wszystko jest do wygrania. W tym momencie z drużyną sezonu mamy taki wynik, że raz przegraliśmy, dwa razy wygraliśmy, więc może wygramy po raz trzeci, czy też może dołożymy kolejną porażkę. Zobaczymy. Eto, Eto przy piłce, Eto przy piłce, Eto, Honda, Honda, Emenike, Emanuel Emenike, chyba Emanuel. Emenike, Emenike, Emenike faulowany, panie sędzio, to był ewidentny faul w nogi, to nie było czyste, kurde. A tak ostatnio miałem jakieś problemy z internetem, coś tam, pogoda była nie za bardzo, no i jakoś tak nie nagrywałem, nie, nie chciało mi się nic, kurde, bramka, niech to Di Natale zdobyła bramkę w dwudziestej szóstej minucie dla Włoch, no niestety. Ech, się rozgadałem, no i jakoś tak nie nagrywałem, ale teraz tak wracamy znowu. Pad ciągle nie naprawiony, ale teraz Emenike. Kurde, był blisko, był blisko. Nie, jednak, jednak są jakieś ograniczenia. Na klawiaturze nie będę grał, bo po prostu nie umiem się przyzwyczaiłem bardzo do gry na padzie, więc już tak sobie gram na padzie. I Mario Fernandez. Mario Fernandez teraz przyspiesza. Mario Fernandez lewą, to jest prawa strona dla nas. Prawa strona, Mario Fernandez! Mario Fernandez! Dajesz! Dajesz! Mario Fernandez! Sfaulowany! Kurde. To było nieczyste. Minął wszystkich prawie, przebiegł ca-, prawie całe boisko, no i w ostatniej chwili, ostatni, ostatni y, zawodnik z drużyny przeciwnej po tej stronie zatrzymał go, no niestety. Ale już jest ponownie Mario Fernandez, a on jest zmęczony, to się nie dziwię. A, a, a ten już stracił, Ermeneko już stracił od razu piłkę, no niestety. Tak to bywa, ale już próbowali drugiego strzału, nie da mi tak łatwo drugiej bramki zdobyć. Ponieważ my to wygramy, teraz próbujemy drugą stroną. Witsel. Witsel. Świetnie, nie wiem jak się wymawia belgijskie nazwisko. Honda, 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 Eto, Eto! Kurde, był blisko Eto. No, come on, come on. Dobrze teraz. Honda chyba to... Nie, Fer- Mario Fernandez. On jest dobry, kurde, skubaniec.
Mario Fernandez! Mario Fernandez! Ermeneko! Ermeneko! Samuel Eto'o! I niecelne podanie Ermeneko. Zresztą Ermeneko się nie spisuje póki co. Nie pokazuje się za bardzo. Chociaż dobry w obronie. On jest bardziej taki obronny niż ofensywny. Znaczy defensywny niż ofensywny. Okej. Ale jest Mario Fernandez. Honda. Honda. Honda nie dał rady przejść sam, y, sam dwóch zawodników drużyny przeciwnej, ale teraz wow, Cavani chciał nam strzelić bramkę, ale świetnie Mario Fernandez. On jest dobry w ofensywie i defensywie, więc jest w miarę dobrze, tylko że teraz jest rzut wolny pod naszym polem karnym dla rywali. I rzut z autu, przepraszam. Jak to się zakończy? Nijak się to zakończy, ponieważ my... Nie, nie przejmujemy jednak piłki. Jak to się zakończy? Dobrze. Faul. Kurde, ręka chyba była, nie. Żółta kartka. Tak, żółta kartka dla Ermeneko. No ale cóż, poświęcił się chłopak, żeby obronić to, no. I żółta kartka dla Witsela? Tak. Chyba tak. A jednak dośrodkowanie. Ciorluka. Emenike! Emenike! Co jest? Kurde, koniec połowy. To mogło się zakończyć bramką. Niech to. Ajajaj, ale dobra. Nic jeszcze nie jest stracone. Samuel Eto'o! Świetnie, wow, ej, faul. Dobrze. Jednak jakoś tak sztuczki ogarniam. I jest żółta kartka dla nich. Okej, Samuel Eto'o. Cavani tam blisko czuwa. Ale jest Mario Fernandez. Mario Fernandez się przedziera i prosto w swojego kolegę z drużyny. Fuck. Kto tam stał? Ja pierdolę, zabiję go. Kto to był? Ty byłeś tam. To był Ansaldi, ten nowy, kurde. Zabiję go. Jak mógł tak zepsuć okazję, no. Tam Mario Fernandez świetnie już uderzał. A on, a on co zrobił? Co zrobił? Tam zablokował strzał. Po czyjej on jest w ogóle stronie? Dobrze, Bruno Alves. Fernandez. W ogóle mało strzałów ma. Musimy ładować z daleka bardziej. Ale teraz już jest! Już jest Emenike! Emanuel Emenike! Emenike! Emenike faulowany w polu karnym! Nie! Fuck! Co to było? Rzut rożny! Nie! Niech to! Zablokowali mnie, w, w ostatniej chwili im się udało. Emenike już był w polu karnym, były emocje, wszyscy myśleli, że będzie bramka, a tu jednak dupa. Dupa, nie ma bramki. Emenike nie strzelił. Ale co jest dalej? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Proszę państwa! Proszę państwa, nie! Cavani! Dobija nas chyba w tym meczu, masakra. Ech, czyli będą, jednak będą dwie przegrane, dwie wygrane. Chyba że może wywalczymy remis. Eme, Eto, Samuel Eto'o, Samuel Eto'o. Dobrze, Eto'o w polu karnym, Eto'o w polu karnym, Eto'o, Eto'o strzela. Niech to, bo znowu w ostatniej chwili zablokował. Aj, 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 aj.
Dobrze! Niedobrze. Witsel. Witsel, świetnie teraz. Emenike! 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 Emenike, dośrodkowanie, Emenike, Eto, Eto, Eto! Niech to. Ajajajajajajaj. Albo nie zagramy tego meczu, nie mam czasu na nagrywanie chyba. Albo, na, zagramy, zagramy, to tam tylko ten muszę najpierw zmontować. Bo nie mam miejsca na dysku. Jest zmiana, schodzi chyba El Shaarawy. Tak, El Shaarawy schodzi, a wchodzi kto? Nie mam pojęcia. A, schodzi Lalić, Jaić, nie znam go. Emenike, kurde. No nie popisujemy się za bardzo w tym meczu, no cóż. Daliśmy radę z... Kim daliśmy radę? Daliśmy radę z B P L, daliśmy radę... A, z drużyną sezonu, z zawodników, którzy nigdy nie znaleźli się w drużynie tygodnia. No cóż, a z Bundesligą i Serie A już nie daliśmy rady, chociaż właśnie z Serie A jeszcze mamy szansę na remis. Możemy to zremisować, tylko musimy strzelić dwie szybkie bramki. I nie stracić więcej. Fuck. I nowo wprowadzam zawodnik, Ljajić. Ale co to? Emenike, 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 faul! Niech to. Wiem, że nie było faulu, ale cóż, zawsze można się kłócić. No co się dzieje? Co się dzieje? trzy do zera, trzy do zera, Serie A nas niszczy. A gdzie jest Balotelli? Dobrze. Dobrze. Witsel. Emenike. Honda, Honda, Honda. Podanie górą. Eto, spalony, minimalny, kurde, niech to, patrzcie. No nie, no Eto trochę za wcześnie się tam pospieszył. Lamela schodzi. Nie, schodzi Di Natale, wchodzi Lamela. No, chociaż honorową bramkę daj, dawać, proszę. Tą jedną chociaż. Eto! Samuel Eto, Samuel Eto, Samuel Eto! Nie ma bramki, kurde. Rzutu rożnego też nie ma. Rzutu z autu też nie ma. Ja pierdzielę. Ale dobra, ogarnąłem już te przyciski trochę napada. Jeszcze muszę naprawić yy, tą prawą gałkę. Niech to telefon. Nie dzwoń, proszę cię. Dobrze, bramkarz, niedobrze, dobrze. Niedobrze, dobrze. Ech, w sumie ostatnia akcja teraz, nasza ostatnia szansa, teraz albo nigdy. Musimy zdobyć tą bramkę. Co to schodzi?
Schodzi Vidal. Wchodzi Pascal. Pasquale. Nie wiem, jak się to wymawia niestety. Ciorluka. Ruletka, Ciorluka. No dajesz Ciorluka, popisz się. Ciorluka, Witsel. Jak rozegramy tą akcję? Co, jak to się zakończy? Emenike. Honda. Honda! Honda w polu karnym! Niech to! Honda przyspieszył, no i niestety chyba musi sobie zmienić silnik. No jakbyśmy mieli może Ferrari czy jakieś Lamborghini, to dalibyśmy radę, no a taką Hondą, no niestety nie daliśmy rady. No niestety mecz kończy się trzy do zera, Mario Fernandes u nas był najlepszy, no nie dziwię się, w sumie dobrze, dobrze grał, no cieszę się, że dałem mu tą kartę kondycji, dostałem czterysta jedenaście monet, ale na pocieszenie otworzymy sobie paczkę. Bo co? Kto mi zabroni? Otworzę sobie paczkę, bo mogę. Zło mam dziewięć tysięcy siedemset monet, więc sobie otworzę paczkę za siedem i pół. I kogo trafiamy? Balotelli? Nie! Kto to jest? Inform? Nie. Kto to jest? Junicho, on mi się przyda. Ej, ej, ej. Kontrakty się przydadzą. Oczywiście, na pewno. No. A, nie mogę już wysłać do klubu. No, to użyj karty jednorazowej. Komu brakuje kontraktów? Się przyda kontrakt naszemu Bruno Alvesowi. Alvesowi, Alvesowi, nie wiem. Się przyda kontrakt. Komu się przyda kontrakt jeszcze? Witselowi się przyda kontrakt. Witsel dostał kontrakt. Komu się jeszcze przy... Komu się przyda kondycja? Kto ma słabą kondycję? Witsel czy Bruno Alves? Bruno Alves jest dla mnie lepszy, więc... Bruno Alves dostaje kondycję. Komu? A oni z, z jakiej ligi w ogóle są? League One... Lig, Ligę to jest Ligę i druga Bundesliga. Ich można sprzedać właściwie. Diawara, a przypadkiem wysłałem do klubu. A dobra. A ty też chodź do klubu. Może cię kiedyś w jakiś sposób wykorzystam. Haha. A to sprzedać czy dać komuś? Spróbuję sprzedać przynajmniej coś. Może uzyskam jakieś siedemset, dziewięćset, dziewięćset niech będzie. Się sprzeda może. cztery, jeden, dwa, jeden, dwa, cztery, dwa, jeden. Dla... Dla zawodnika. Jest, jest, jest! Jestem bogaty, jestem bogaty! Ta karta jest warta około piętnaście tysięcy, tak mi się wydaje. Jestem bogaty! A nie mogę jej wysłać, kurde.
Eee, szybka aukcja. Jestem bogaty, jestem bogaty, jestem bogaty. Tak mi się wydaje, że jest tyle warta. Ale na pewno dość trochę jest warta. Nie wiem, damy tutaj licytację od jedenastu tylu, a kup teraz za czternaście i pół tysiąca na godzinę. Ha, ha, ha. Tego się nie spodziewałem. To do klubu. Tempo komuś damy. Damy komuś tempo, czemu by nie. Kto ma niskie tempo u nas? Ciorluka. Mm, napastnicy bardziej. Eto. Będzie szybki. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Proszę bardzo. Samuel Eto. Eee, ciebie trzeba na szybką, szybką sprzedaż. I co to jeszcze? Ręka. To też na szybką sprzedaż. trzydzieści dwie monety. I okej, tak to, to się prezentuje ten odcinek. No przegraliśmy niestety, ale w paczce trafiliśmy for-, dość wartościową formację, więc to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam. Chwila, może jeszcze wyskoczy ten. Chwila, mecze tygodnia. Sobie zobaczymy coś. Teraz już pewnie większość osób wyłączyło odcinek, bo tak trochę bez sensu gadam. Ale może zobaczycie to w weekendowym graniu. Pobieranie składów online. A, dawno nie aktualizowałem składów to było. To się będzie pobierać. No to dobra. To już koniec odcinka, ponieważ pewnie mi się pobiera Neymar do Barcelony. A, już jest. O, patrzcie. Ha, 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 ha. A zawodnicy jacyś w formie? Jest Neymar? Nie ma Neymara, a nie w formie? Też nie ma. Okej, dalej. Malaga F C Barcelona. Hmm. A tam był Górnik Zabrze chyba. Czy G K S Bełchatów? Ej, nie ma tego meczu. To na pewno nie był ten. To nie wiem, głupie. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.